Internet ma wiele zalet. Musimy jednak pamiętać i mieć świadomość tego, że internet niesie ze sobą wiele zagrożeń. Zagrożeń, na które narażone są dzieci. To one wykazują się nadmierną ufnością wobec osób poznawanych w sieci. Chcąc uchronić dziecko przed zagrożeniami, warto przestrzegać kilku zasad. W miarę możliwości ustaw komputer w miejscu ogólnie dostępnym. Wspólnie z dzieckiem ustal zasady korzystania z internetu. Rozmawiaj z dzieckiem o zagrożeniach płynących z internetu. Naucz swoje dziecko ostrożności przy podawaniu swoich prywatnych danych. Bądź wyrozumiały. Zapoznaj dziecko z kodeksem dobrego zachowania w internecie. Naucz dziecko krytycznego podejścia do informacji przeczytanych w sieci. Rozmawiaj z dzieckiem o ryzyku umawiania się na spotkania z osobami poznanymi w sieci. Ufaj dziecku, ale mimo wszystko kontroluj je.